Hejka. Okazało się, że ten dysk jest dobry. Już miałem chęć go otworzyć i zobaczyć, tak jak mówiłem, ale jeszcze tego nie zrobiłem poza zdjęciem naklejki. Później zauważyłem, że nie mam jeszcze odpowiednich śrubokręcików, żeby go otworzyć i dobrze, bo okazało się, że jest dobry, tylko trzeba było go skonfigurować. W ustawieniach wejść do ustawień dysku. Niektóre dyski tak mają w przypadku tego i jest ok. Że nie straciłem, tylko muszę tą naklejkę jakoś ładnie przykleić, żeby się nie odklejała. No. No dobra, że fajnie, fajnie wyszło. To jest po prostu, powiem wam, no tak skomplikowane, tak ciekawe to wszystko. Takie różne konfiguracje, są różne ustawienia, że coś niesamowitego. Muszę jakiś klej na tą nalepkę znaleźć, żebym to przykleić, jeśli jest taki klej, ale chyba jest, myślę. No, że nie ma straty. To dobrze, kurde. Dobra. Ale powiem wam, że jeśli chodzi o serwery, to tak dużo trzeba po prostu się uczyć różnych konfiguracji, ustawień, że po prostu wow. Trzeba to po prostu bardzo lubić, jak się ktoś zajmuje serwerami. Bo jak się człowiek nie czuje tego, to będzie czuł po prostu co innego. Natomiast jeśli ktoś lubi coś w rodzaju kostki Rubika robić, to można powiedzieć, że serwery to są kostka Rubika, można powiedzieć. Ale ja bardzo lubię dochodzić do takich rzeczy. Kiedyś, wiele lat temu, pierwszy serwer, jaki miałem w posiadaniu, to właśnie polegał na tym, że też był dysk do skonfigurowania w ustawieniach i trzeba było wejść tak do BIOSów w dysku, w kontrolerze, w płycie głównej, w systemie, ale w systemie to na końcu. Jak już się go ustawiło, skonfigurowało w BIOSie, to już było cool. No. I w przypadku tego dysku, który myślałem, że sobie odfrunął, to nie, to ten dysk jest ok. Jest ok. Myślałem, że nie jest ok, jest ok. No, że fajnie. Inna konfiguracja po prostu była, inne ustawienia. No. No dobra, hejka.